S, tak, dalej, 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 dalej.
Oraz odpalę z tego nagrywanie. Ale coś mi się zdaje, że mój dysk będzie całkiem pełny. Choć w sumie jak półtora minuty to 100 mega.
Mhm. Dobra, teraz to w ustawień i Jezu, jakie sensitivity. Więc tak, to cyk.
5 minutes later.
Pod B mam hamulec, to dobrze, dobra. O, biegi, właśnie.
A few moments later.
Dobra.
A ja jakbym miał manuala, panie, co by się tu działo?
Bieg, góra, cyk. Znaczy ja nie mam manuala, tylko tego innego.
Nawet nie mam gdzie sprzęgła wcisnąć.
Dobra, w sumie to mogę tak, copy size.
1 hour later.
Będziesz miał jeszcze długo tego ciekawego streama bez jeżdżenia.
<laughs> Ja się przyzwyczaiłem, że pół godziny to trwa.
Bieg dół.
Jezus.
Tutaj, aha, jeszcze przyciski.
2 hours later.
To cyk. Na spacji niech będzie.
Oho. Ktoś przyszedł.
Aha.
To się stało.
Czy ty masz Eurotracka?
Ale co, ja?
No.
No mam, ale przecież graliśmy kurwa kiedyś. Właśnie, Czarny.
No.
Ty masz te ramy w domu?
Te ramy w domu? No gdzieś mam, ale bym musiał sprawdzić, jakie to są. Mogą to być DDR2, to nie?
Sprawdziłbyś po streamie.
To po streamie, no spróbuję poszukać.
Seba?
Aha, to jest czat.
No.
Grasz potem Skyblocka tego na Hypixelu?
Ja mam skrakowanego Minecrafta, to na Hypixel nie za bardzo.
A to sadny.
No.
Hypixel dobry.
Ostatnio gram Skyblocka na Hypixelu. Dostałem od kolegów diamentowy set.
Cyk, konwoje.
Bardzo fajny.
Z Tomkiem zagraj, on lubi.
Tak.
Oho,
No tak.
Tomek,
Iris zaczyna.
<laughs> Drama na czacie, na panowskach, kurde.
<laughs> Iris zaczyna. No, zaraz polecę bluzgi czy coś, nie wiem.
To jest?
Cyber, jak chcesz, kurwa, grać ten w Skyblocka z kimś, to z Tomkiem se pograj, bo on tam lubi.
O.
Przecież.
Przynajmniej nie będzie grał tego Lola tak długo.
A, no właśnie. Właśnie, nie będzie ciągle grał w tego jemanego Lola.
Bo ostatnio 6 godzin grał, to nie wiem, czy to dobre. O, ktoś wbił.
No.
To wbił.
No, a czy nie, bo on po prostu ma ciągle odpalonego tego Lola.
Pa, plusza wbił.
Nie, on ma ciągle odpalonego tego Lola, więc no właśnie.
Aha. Pa, plusza wbił.
A on dziwi się, że nie ma, kurde, że mu komputer się pali, jak ma milion rzeczy włączonych na...
Ale jazda.
Ma przeglądarkę z 50 stronami, z czego 30 to
O, Tomkowe opowieści.
Szanuję.
Proszę mówić to jako Tomkowe opowieści.
No to nieźle.
Hej, ha, kolejkę, nalej, hej, ha, kieliszek. To zrobi na doskonale Tomkowe
Tomkowe opowieści.
Długiej. Będzie zapis streama, pobierzesz po prostu zapis streama.
A, już wiem czemu mam tak, bo kliknąłem sobie, żeby ten. To brawo ja. Muszę sobie zmienić kombinację. <laughs> Bo tam gdzie mam migacze, to tam mam wyłączenie tego.
Jezus Maria! O kurwa.
No to przy każdym kierunkowskazu by był nowa ta, no.
A ty czarny jesteś hetero, co nie?
Ta, no.
Okej, zapamiętam. <laughs>
Sus.
A ty w ogóle
Akurat. Ale mieliście lat. Co?
dostałeś świadectwo, co nie?
No.
No.
Zajebiste. Ta, kurwa, z
Zajebiste.
<laughs>
jedynki.
<laughs> Nie ukończył!
No nie.
Tak dobrze nie może być. Dobra, teraz mi nie wywali tego.
Ja tutaj jeszcze muszę w swojej konfiguracji poprawić wszystko.
7 hours later.
Dobra, czy to zadziała? To jest teraz pytanie. No, nie to, to, tak.
O kurwa.
Cyk. Też tak myślę.
O chuj. Też tak myślę. Ej, ja myślę? O chuj.
Nie wiem, czy okno to jest dobry pomysł, żeby od ten.
Oczywiście.
Oczywiście.
Tak?
No.
Nie wiem, jest otwarte.
Właśnie, kiedy
No, mam drzwi zamknąłem u siebie.
robimy tego panockowy mit.
Jo, wszyscy, wszystkie. Jak to Mati w ogóle z domu nie wyjdzie.
Wszystkie panocki?
Mati z domu nigdy nie wyjdzie przecież.
A który?
Ty. I ten drugi też w sumie.
Ja? W sumie nie wiem, wiesz? Mam bilet zapasowy, to mogę pojechać.
A? Jo.
Do centrum.
W sumie, szczerze, ja bym wyszedł nawet dzisiaj.
No. A, no dzisiaj za późno.
16 jest dopiero.
No dobrze.
No.
Ja mówię, ja w sumie jutro?
O, bo...
Nie, jutro nie mogę. To jak już to poniedziałek.
Powiedziałem.
No to trzeba się z każdym umówić, a co wiesz.
No.
Nie, to znaczy, możemy zawsze pójść jakąś mniejszą grupką. Nie wiem, ja na przykład, Seba, Dariusz, Tomek to jest prawdopodobne, ale bardzo mała szansa.
No. No, raz chciał wyjść, ale w końcu my nie powiedzieliśmy, gdzie ma pójść.
<laughs>
Seba sam wie, bo ten.
No, tak było.
Ale jeszcze jak już powoli wracaliśmy, to Seba takie, a my nie mieli <laughs> to Tomka pójść.
<laughs>
Nie, ale w końcu mu nie powiedziałem, gdzie ma być, więc w sumie nie czekał na nas. Chyba.
Dobry Tomek.
Widzę jedną emotkę. Polska góra.
Polska górą, oje. To się nazywa.
Oh yeah.
Tylko że nic się nie dzieje, to Polska górą tak średnio działa.
Nie, pokazuję. Pokazuję, zobacz sobie tego na...
Znaczy, ja wiem, spokojnie, ale do tej sytuacji, co teraz jest, to nie pasuje ani trochę.
A. No to będę
Oj, pasuje jak najbardziej.
Czekanie, czekanie, aż szyszka skonfiguruje ETS-a, no. Polska górą.
Górą.
O.
tym typem widza.
Dobra, cyk. Czy mi zadziała? O!
Będę tym typem widza. <laughs>
Polska górą, kurde, nie.
Cyk, działa. Świetnie, jeszcze... Chwila, jeszcze jeden przycisk muszę dodać.
Kuźwa.
Bo właśnie mi się przypomniało, że o nim zapomniałem.
A już było, kurde.
Czekaj, kurwa, jest? Ty masz Discorda! A ja o tym nie wiem? What?
Ja mam od zawsze Discorda, halo.
No, on ma tak długo tego Discorda, że to panie.
Ja mam... Coś mi się zdaje, że panocki były starsze, znaczy ten, młodsze od tego.
Te raczej, te jest duża szansa, że nie były, nie są starsze, ale poprzednie, bo wiesz co, panocki były tyle razy usuwane.
No.
Co?
No.
Ogólnie panowski są usuwane
Mieliśmy pełno serwerów.
No bo ciebie nie było przy tym, Mati, ciebie nie było, ty jesteś nowy.
O.
Znaczy w
No.
Ja za nowy.
sumie nie, już nie aż tak nowy, nie aż tak nowy, ale...
Są nowsi.
Chill.
Mhm.
Chill. <laughs> Jedynie kto to może pamiętać, to jestem ja, Darek, Seba też chyba. I Siwy.
Seba to tam w tle był.
I Gansu.
Bo to ładujesz się, czy co?
Ku.
Seba, masz zajebiste te tło, kurde, Brata Pilaj.
Kurde, 20 minut i nic się nie dzieje, to jest dramat.
Zajebisty baner ma na tym Discordzie.
No, tak.
Wolem będę do klasy chodził.
Będziemy Gansa. Ale będziemy mieć Gansa live.
O, plusza!
Jo.
Pa, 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 się pojawił.
Gansu idzie też do Sorbony.
Pojawił się.
A tego.
No, on to z Matim będzie, kurde, tym drugim autem na ryju.
I Mati, nie? Ja zobaczę tutaj Matiego sobie.
Zielony.
Ale dobrze, że ja jestem
Czyli ty do Sorbony idziesz.
Pa, ale chłop poleciał.
Dobrze, że ja jestem. Dlatego kocham fotografię. Tak naprawdę uwielbiam fotografię.
Chwila, jeszcze muszę jedno ustawić.
<laughs>
To nie powinno go zająć dużo czasu, więc wreszcie jest ten jeden przycisk.
No nie.
To hamowanie silnikiem nie.
Ja pamiętam. No jeszcze jeden przycisk został mi. 10 minut później.
No nie, tego nie mogę wcisnąć. No nie, no znowu muszę to Ctrl 2 dół, co?
Konfiguracja przycisków razem z szyszką. Technik informatyk.
No.
<laughs>
No właśnie ten <laughs> w tym odcinku na modach.
Technik informatyk. Tej kobietę znalazłem.
O, kobieta.
No.
Nie, ale kurde, Mati, czemu ty ciągle o serze gadasz, no?
Ser?
No.
Zostaw ten ser.
Ser.
Ser.